Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z serii Pyknijmy w. Tym razem Minecraft. Jest to pierwszy odcinek, e, moi drodzy, wita się z wami DeeJayPallaside, a także Hajcik.
Siemanko wszystkim.
Eee, ktoś mi wbija do pokoju i przeszkadza. Nieważne. E, wytłumacz, o co w ogóle chodzi, Slendermanie. Wytłumacz, bo e, może być ciężko i głód mnie zabija za chwilę. Dobra, mów.
No cóż, mapa to jest typowy survival. Em, są jakieś cele, żeby ten e, wykonać. Są mm, wyzwania, znaczy się zasady, żeby grać przynajmniej na łatwym, jakieś tam mod, żeby modów nie grać, nie ten, żeby się nie zabijać, żeby dostawać pięć pół H P.
Dobra, koniec pierdolenia, nieważne, mniejsza o to. Eee, zaraz mnie głód będzie zabijał, czy to do mnie zabije do zera, czy dostanie mi pół serduszka?
E, nie, to będziesz miał połowę serduszek.
Aha, dobra, to bo już się zlękłem i że umrę. Eee, jak Hajcik nie zjebie, to ogólnie będziecie mieli dwie, dwie kamery, ale to, to się okaże. Eee, dobra, od czego zaczniemy w ogóle? <laughs> Kiedy ja nagrywałem Minecrafta?
Em,
W ogóle, ogólnie, w ogóle, ogóle. W ogóle, moi drodzy, postanowiliśmy, że przebijemy y, wielkie kanały minecraftowe y, i nasza seria zdobędzie wielką popularność. Tak naprawdę żartuję teraz. E, dobra, mamy wyspy.
nie mówiliśmy o tym. Ale dobra.
Cicho!
Dobra.
Cicho, cicho, nie muszę o tym wiedzieć. Tak będzie. <laughs> Dobra, e, my musimy się dostać teraz na jakąś wyspę, czy zaczynamy od czegoś?
E, pierwszym tym jest...
Bo tam jest sand. D, d. No.
Dy, dy, dy. E, żeby zrobić podwójny dom chyba. Taki, znaczy się dom ze szklanymi oknami.
Nie, dobra, ja zbieram dirta i ja się będę przedostawał na drugą wyspę po prostu, bo ja na jednej wyspie z tobą, człowieku, nie wyrobię. Ja chcę mieć...
Czemu kurwa?
Kurwa, chyba dirt mi uciekł. Ale dobra, mniejsza o to.
No w sumie nie dziwię ci się, jeśli patrząc na mój skin.
No właśnie, no tak jak zobaczę w nocy takiego Slendermana, to nie będzie trochę ciekawe, nie?
No dobra, przydałoby się owcę znaleźć i nazwać ją Betty.
O, kurwa! Ej, znalazłem chesta!
Właśnie, tam było pisane, że są ukryte chesty.
Ło! O stary, bogactwo.
Co tam jest?
Bogactwo, stary, piętnaście chlebów, y, trzy y, cooked pork chopy i y, cooked chickeny piętnaście sztuk i miecze mam, ty.
O kurwa. To czekaj, wezmę tą skrzynkę na później, nie?
Masz to, masz to.
O Jezu, dzięki, dzięki, dzięki.
Tu ci wyrzucę z siedem tego.
O! Jezus Maria, to jak wygrać z rakiem.
<laughs> O kurwa, od nowa chickena. <laughs> Jak wygrać z rakiem, nie?
Co dostał Hajcik na święta?
<laughs> Raka.
Raka. <laughs> Dobra, czekaj, ja tu drogę muszę zrobić, kurwa. Do, znaczy, nie do nieba, bo w niebie już jesteśmy. Bo było trochę chujowo, jakbym spadł, nie?
Trochę bardzo, no ale nie wiem, ja się nie znam, pierwszy raz gram w Minecrafta.
Okej.
Nie.
Okay. <laughs> Nie. Eee... Cze...
Dobra, musimy ogarnąć tutaj ten, bo właśnie zebrałem całe drzewo, żeby tego. Nasionki, nasionka wypadły.
Aha.
Bo z tego będzie przejebane trochę, bo nie będziemy mieli drzew.
To nic, ja już jestem na drugiej wyspie, także będziemy mieli te drzewa.
O ja pierdolę, znalazłem jabłko.
O kurwa, tyle wygrać. Czekaj, czekaj. Ja tu robię takie, wiesz, szprytne um, wyjście.
To jak z miażdżycą wygrać.
<laughs> No to kurwa, te teksty mnie rozpierdalają.
Kurwa mać.
Eee, to jest coś pode mną.
<laughs> Nie wiem czym. Co?
Coś tam pode mną jest. Nic. Ja wiem, że ty chciałbyś być pode mną, ale <laughs> not today.
Co? Co?
Not today. Dobra, ej, jestem gdzieś na tej drugiej wyspie, może coś znajdę ciekawego.
Ja pierdolę, dwie sadzonki. Widzę...
Um, oprócz drzewa i sandu, tutaj chyba nic.
O kurwa. Tak się... Fajna mapa w ogóle, bo... Um, jak się patrzy tak na dół, to widać szkielety latające.
No tam spójrz na wyspę.
Bo...
Ja widziałem creepera przed chwilą.
No a tam na dole są skrzynki.
<laughs> Okej, um, czekaj, gdzie są skrzynki? A, tam zombiak jest. <laughs> Co? Gdzie masz te skrzynki?
No ja mam... Tam była jedna skrzynka. E, chodź tu. Znaczy się ty tam, tam...
A, tam jest skrzynia! O kurde.
No dwie nawet.
Nie, tam, tam nie wiem, czy to jest skrzynia.
Tam jest dalej jeszcze jedna skrzynka.
A to bym powątpiewał! A tam bym powątpiewał.
Dlaczego?
Dobra, zbieraj te drewno. Ja też pozbieram. Trzeba zrobić narzędzie.
Ja już mam pięć sztuk. O Boże, dostałem osiągnięcie. Ja pierdolę.
Yes, achievement, get, getting good! Ja jestem...
O ja pierdolę.
Jest, jestem zwycięzcą chyba.
<laughs> Dostałeś osiągnięcie w Minecrafcie.
Kurwa, poważnie.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Jesteś zwycięzcą! Hell yeah.
Bo spadłeś z klifu? Kim jesteś? Jesteś przegranym. Jesteś przegranym.
Upadniesz, ale... Nie, spadniesz z klifu, ale powstaniesz.
Kim jesteś?
Jesteś przegranym i tak.
Ja pierdolę, jeszcze kolejne achievementy.
Gra... Bo grasz w Minecrafta. Bo grasz w Minecrafta. Czekaj, ja też dostałem. O, tam jest drzewko. Mmm, grubo. E, czekaj. Żeby być bardzo kreatywnym, to sobie jebnę tu, o. <laughs> Czekaj, zrobię toporek. Jak się toporek kurwa robi? A nie, bo ja potrzebuję te badyle. Um, pyk, pyk.
Zajebisty stół.
Co nie?
To naprawdę zajebisty stół.
Wiem, sam nad tym pracowałem, wiesz?
Masz naprawdę e, ambicje, znaczy się nie ambicje, tylko, tylko em, talent.
Jakoś... Ambicji.
Em.
Ja wiem, bo to mama mi zawsze o tym mówiła.
O!
No, tej, y, potrzebujemy trochę y, tego, y, kobla.
No dobra. Mm, to jest...
Znaczy ja już mam kill off i mogę ci nim przypierdolić, ale chyba tego nie zrobię.
Proszę nie!
Aj, ale to bo musisz być grzeczny.
Co?
Musisz być grzeczny. Dobra, nie, pójdę na tamtą wyspę, tam jest dużo kobla właśnie.
Ale, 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 ale czemu?
Bo nie ma dżemu. Żeby się...
A co jest?
Żeby się... Frytki są.
A, ja miałem właśnie na obiad dzisiaj.
Tak?
Kurwa.
A ja nie miałem obiadu, tyle przegrać.
No. Za refy <laughs> będzie.
<laughs> Tak, pojadę sobie, kurde. Pizzę sobie zamówię.
Do McDonalda.
Nie, to bo to mam daleko, trzydzieści kilometrów bym musiał jechać.
Ja pierdolę, jest sadzonek.
Dobra, czekaj, bo ja muszę zrobić tego... Co robimy? Kill off i ten.
Ja już mam.
Ale masz kamienny?
No co ty, tato?
No a widzisz, a to ja sobie zrobię kamienny. Cyk, cyk, cyk. Jest, pyk.
Mam wrażenie, że podczas tego nagrywania kamerki mi się wyłączy.
No. To lepiej nie, bo będzie wpierdol.
Nagrywanie.
Będzie wpierdol. I wtedy...
Ale proszę, proszę nie.
Wtedy Hajcik będziemy rozmawiać inaczej.
Proszę.
Ej, ale wiesz co ten zrobiłem?
Nie.
Coś, co nam bardzo pomoże, zobacz.
Ja pierdolę.
No, czekaj, bo ten żwir muszę stąd wyjebać.
Ale gravel to jest fundament życia. A jakbyś się spier...
Chyba kurwa twojego.
Jezu. Ja pierdolę, myślałem, że spadniesz. Jakby...
<laughs> Ja wiem, że ty byś...
Wiesz co, śmiałbym się, gdybyś rozwalił tego kobla najpierw i byś spadł. E, e.
Patrz, spadasz, kurwa, spadasz. Sp <laughs>
Proszę, nie. Nie, pomoc! Ja! Kurwa!
Czekaj, bo tu jest ta... Aha, to jest ta skrzynia była, dobra. Czy mamy jakieś zadania tutaj?
Wypierdalaj.
Nie kłasz mi tu, nie muruj, no, kurwa. No, <laughs> no co tak... Ej, no nie, no kurwa.
Masz za swoje.
Czy my mamy jakieś zadania, mi powiedz?
No. Czy umiesz mówić po angielsku?
Jak tak, to jakie? No to, a piszę to gdzieś? Bo ja nie wiem, nie czytałem regulaminu tej, tej mapy.
Chciałem ci wysłać, ale powiedziałeś, że bez zbędnego pierdolenia bierzemy się do roboty.
No i nagrywamy, no ba, no kurwa.
No i kurwa teraz mi zacznie narzekać.
<laughs> Masz zapoznać się z, z tymi, z zasadami. Masz to, masz ten, ja to kopię.
Ty kopiesz je.
No twoją starą porobię, nie, dobra.
Co?
<laughs> Nie, nic. <laughs> E, zasady, znaczy te.
Nieśmieszne.
Przepraszam.
<laughs> Kurwa.
Chciałem... Do... <laughs> Dawaj mi te zasady, no mów, ludzie też czekają.
Standard Survival Island Challenges. Create a two-story house with glass windows.
Dobra, tu masz od razu na polski, bo ludzie też nie rozumieją.
E, trzeba... Kurwa, zapomniałem, co znaczy story.
<laughs> Sklep? Nie wiem.
Nie, nie sklep! Wiesz, jak to się pisze? Już ci pokażę, bo coś chyba nie...
Story to jest historia ogólnie, nie?
To jest historia.
Aha, to nie, to ja nie wiem, co to znaczy. Co to znaczy? <laughs> Co to kurwa jest?
<laughs>
Szmylen, szpylen.
Kondygnacja.
Kondygnat... A z czego? Ze szkła, tak?
Ehm, trzeba zrobić jakiś ten... Dwie kondygnacje.
Z takim czymś bez takiego czegoś. Tak, tak, wiemy to.
Dwukondygnacyjny dom ze szklanymi oknami. Tak.
Okej, a to ja mogę się zająć za chwilę szkiełkiem, tylko węgiel potrzebuję.
No i drewno jest też nam potrzebne trochę, no i kurwa trochę już słońce zachodzi.
Ej, po węgiel to ja pójdę tam, tylko... Um, wiesz co? A jebnę sobie drogę z kobla. A co?
A wiesz, że możemy sobie zrobić z drewna normalnego?
Ale po co tak marnować, przepraszam, yy, materiały? Ja tam najpierw muszę dojść nie spadając, także to będzie dla mnie wyzwanie, ale...
Mission Impossible.
No, może nie takie impossible, ale słyszę kurwa...
Impossible.
Ej, chyba słyszę spawna. Stary! Odkryłem tego, jak się nazywa ten?
Z... O, tam jest złoto, a tu jest iron.
Nie, jak się nazywa y, tam, gdzie się spawnią te... Słyszysz?
Mob spawner.
O, map spawnera znalazłem.
No bo po prostu tam są creepy, nie? Tfu, co ja mówię? Creepy, przyzwyczajenie z doty.
Tak, kurwa, bardzo creepy. Patrz, są, o kurwa.
Sorry. O ja pierdolę.
Kurwa, on rozsadzi to. <laughs> Pierdalaj. Ej, strzela do...
Wypierdolaj!
Ała, kur...
Dobra, mam miecz.
Nie wybuchaj, creeperze. Ej, bo kurwa utknąłem. O dobra, tam spadły.
Um, bo są głupie.
Szkubane.
W ogóle masz strzałę w kąt.
Oj, napier... O kurwa, creeper.
O ja pierdolę. O kurwa, nie!
Kurwa, ej, ile ich tam jest? Aaaa! Ała, kurwa.
Wiesz, co się stało?
Co? Spadłeś! <laughs> Dobra, oszukaj trochę system i się zrespał na mnie.
Przecież tu jestem.
Aha!
Odrodziłem się.
Dobra.
Nowy. Już tak byłem martwy i wszystkie itemy straciłem.
O kurwa! <laughs>
<laughs> Kurwa mać.
Co nie powiedziałem, że tam jest dziura!
To chyba logiczne, że creeper wy wybuchł, przez to spadłem.
No kurwa.
<laughs> Zajebisty odcinek.
I co z naszymi itemami, ty?
No gówno.
No to...
Przegraliśmy z rakiem.
<laughs> Nie no kurwa. Ej, tu jest diament, diament odkryłem. Ej, ale...
No kurwa, weź to rączką wykop. Powodzenia.
<laughs> Na pewno dam radę. Czekaj, bo się zombiakiem bije.
Straciliśmy itemy. O ja pierdolę.
Ej, no ale straciliśmy...
No chodź kurwo na stachale.
No, na dwóch, dawaj kurwa. Wyskocz do tego. Ej, bo mnie zaraz...
O ja pierdolę, myślałem, że spadniesz.
No właśnie, też myślałem.
O ja pierdolę, przestraszyłem się.
Ale poleciał. Ale poleciał.
O widzę.
Jak kubica na rajdzie. <laughs>
Jak biegun.
Ej, ale nie, ej, czekaj, bo teraz mamy problem. Trzeba itemy na nowo zrobić.
Wiesz co, gdybym był leniwy, po prostu bym <laughs> zaczął od nowa.
Nie, kurwa, nie będziemy oszukiwać, musimy czekać za dniem. Albo ja nie wiem, e, przedostać się na tą drugą stronę wyspy. Najgorsze jest to, że zombiaki mają przejście do nas. E, nie i chuj.
No to teraz je wypierdol.
No, kurwa, one do nas idą. Ja pierdolę! Ja, o kurwa!
O kurwa.
<laughs> No!
O ja pierdolę, a za mną nie idą w ogóle. Ej, tylko do ciebie idą, lol.
Gdzie ty jest? Ej, tylko do mnie, no.
Bo masz raka.
Ała, kurwa, zaraz spadnę.
O kurwa, mały zombie.
Ała!
O ja pierdolę!
Mały zombie mnie zabij!
Ja pierdolę! A kurwa, jaki straszny villager. Ja pierdolę!
<laughs> Łe, kurwa! Aż sam spadłem. Nie, czekaj, przeżyłem! Aż się oplułem.
O kurwa, ja się zrespawniłem i zacząłem znowu spadać.
Ej, ale czekaj, nie, ej, ja... <laughs> Jaki ten...
Ej, kurwa, co jest? O ja pierdolę!
Ej, może nie, bo zaczniemy to od początku. Znaczy ja to wrzucę tak czy siak, bo... O kurwa. A! No, to było cika bomba.
Kurwa, co to jest? Survival Minor, co? Co to jest?
Nie wiem.
Counter Strike?
Ej, czemu ja spadłem, przepraszam, w przestrzeń?
W ogóle tam jest zombie w złotej zbroi, czy tam szkielet. O kurwa, szkielet w złotej zbroi.
Ej, ale ja spadam w przestrzeń. Spawn mi się zjebał. Czaisz to?
No dobra, już wypadłeś spoza świat.
No, jestem, znaczy w ogóle jestem poza <laughs> światem.
Ja pierdolę zombie, szkielet, ja pierdolę, i kurwa.
Nie, dobra, dobra, kończymy. Zaczniemy od początku. <laughs> Kurwa. Koniec w pizdu. Moi drodzy. Pierwszy odcinek był totalnym failem. Znaczy, był fajny, było fajnie. Znaczy, w drugim, w drugim odcinku miejmy, miejmy nadzieję, że się popiszemy bardziej, bo tak e, trochę, trochę Lipton, trochę chujnie z grzybnią.
Bardzo.
Ale jak wam się podobało, to zostawcie lajka i tam wejdźcie na kanał.
Trochę pizda z dziobem.
Y, tutaj, y, co? <laughs> Pizda ziob.
Pizda z dziobem.
<laughs> Wejdźcie na kanał, macie w opisie, dajcie mu suba. E, także cóż, moi drodzy, to by było na tyle. My was już zapraszamy do komentowania, subskrybowania na mojego Facebooka, facebook kropka com slash DeeJayPallaside, do mojego sklepu z koszulkami D J Pallaside kropka p l. Jak chcecie taką koszulencję, jaką mam na sobie, to wejdźcie i kupcie. E, także cóż, e, pożegnaj się ładnie.
Um, do widzenia. Ja z tej strony był Hajcik.
<laughs>
Ze mną, <laughs> kurwa, pierdoli mi się wszystko.
Tak, byłem ja, Pallaside.
Byłem ja. Zapraszam na mój kanał. Jeżeli ktoś jest zainteresowany grą w Dotę lub jest zainteresowany tym uniwersum, to zapraszam serdecznie. W opisie do tego filmiku będzie link do mojego kanału. A więc subskrybujcie D J-a, zostawcie lajki, subskrypcje. Do następnego.
Tak, dokładnie, moi drodzy, do następnego, hej!
Przegraliśmy z rakiem.
<laughs> No, jak najbardziej miednicą.